Ronda to jedno z białych miast znajdujących się w Andaluzji. Miasto położone jest w prowincji Malaga po obydwu stronach rzeki Guadalquivir wzdłuż wąwozu El Tajo. W mieście byliśmy krótko, około dwóch godzin, jednakże udało nam się w tym czasie zobaczyć najważniejszy zabytek Rondy, most łączący część północną i południową Ponte Nuevo. Zapraszamy do oglądania. Wychodząc z parkingu widzimy kościół Iglesia de Santa Maria del Mayor. W czasach arabskich znajdowała się tu najważniejsza część miasta z meczetem, targiem i innymi budynkami użyteczności publicznej. Po prawej stronie placu znajduje się ratusz, który powstał w tysiąc siedemset trzydziestym czwartym roku. Minaret de San Sebastian to jedna z ostatnich pozostałości po arabskiej zabudowie. Obecnie zachował się jedynie minaret, czyli wieża, z której Arabowie byli wzywani na modły. Pałac Salvatierra ma jedną z najpiękniejszych fasad w Rondzie. Budynek ten istniał już w czasach arabskich, ale jego obecny wygląd jest efektem przebudowy dokonanej w osiemnastym wieku. Ronda ze względu na swoje położenie jest miastem, dla której niezbędne jest posiadanie mostów. Dwa najstarsze mosty w Rondzie to most Puente Viejo oraz most Puente San Miguel.
Ronda składa się z dwóch części, starej części tak zwanej arabskiej oraz nowej, pobudowanej już po rekonkwiście. Części te łączy monumentalny most Puente Nuevo, wybudowany w osiemnastym wieku. Prace nad jego budową trwały trzydzieści cztery lata i jest to najbardziej charakterystyczny obiekt w mieście.
Tylko że to jest w sumie cały kawał drogi. Jak ktoś ma ochotę przejść się tak, tylko też nie wiem, czy to wypoczynek.
Opuszczamy rondę, kierując się do Conil de la Frontera, które to miasto znajduje się na wybrzeżu Oceanu Atlantyckiego.